Cześć, jestem Ruvine i mam dzisiaj dla Was buildy na ten patch. Jeśli ktoś z Was jeszcze mnie nie subskrybuje, to byłoby mi bardzo miło, gdybyście zrobili to teraz. Jeśli chodzi o zmiany, które pojawiły się w tym patchu, to ogólnie można je ująć tak. Początkowa i środkowa faza gry są bardzo istotne. Oznacza to, że gra nobilituje agresywną grę, czyli granie pod winstreak, składanie itemów early i granie buildów, które są właśnie dobre w early i w mid-game'ie. Ten patch jest bardzo elastyczny, jeśli chodzi o kompozycję, możecie grać naprawdę masę buildów i większość z nich ma różne wariacje. Co dla niektórych może być ciekawe, a dla innych trudne, zależy, jaki macie styl gry. Jednym z takich buildów, a właściwie najlepszym buildem, który aktualnie dominuje metę, jest build pod Zeda. Jest to kompozycja składająca się z czterech ninja, Shena, Kennena, Zeda i Akali. Najważniejszy jest Zed, który jest naszym głównym carry i możecie uzupełnić tę synergię trzema kultystami. Pyke'iem, Evelynn i Elise, ponieważ Evelynn Wam daje Shade'a z Zedem, Eliska Keepera z Kennenem, a Pyke Asasyna razem z Akali. Ale na późniejszym etapie gry, już jak dobijecie do ósmego czy dziewiątego poziomu, to możecie tych trzech kultystów zamienić na jakieś legendarne jednostki, które też są bardzo mocne w aktualnym patchu. Na Zeda najważniejszy jest Rapid Fire Cannon i to jest po prostu kluczowy item i wydaje mi się, że nie da się grać Zeda bez tego przedmiotu. Generalnie jeśli chodzi o cały najlepszy build na Zeda, to jest jeśli macie Rapid Fire Cannon, Q S S-a i Huragan Runana. No ale właśnie jeśli nie macie tego huraganu, to ewentualnie możecie zagrać Guinsoo albo Hand of Justice, Bloodthirstera czy po prostu cokolwiek innego. Jak już złożycie cały swój build na Zedzie, to myślę, że w drugiej kolejności najlepsze będzie, jeśli będziecie składać jakieś itemy, które będą Zeda supportować, czyli na przykład Zekę, które zwiększa jego attack speed. Możecie też grać Solari, też jest bardzo dobre, bo i tak w tej kompozycji większość waszych jednostek stoi z tyłu, więc bardzo łatwo jest się spozycjonować razem z tym Solari. Możecie też grać kieliszki. Zeda chcecie wbić na trzeci poziom, czyli chcecie slow rollować na levelu siódmym. Aczkolwiek jeśli nie uda Wam się wbić Zeda na trójkę, to albo nie dostaniecie Chosen Zeda w grze, to nic się takiego strasznego nie dzieje, jeśli później zraszujecie właśnie ten level i dołożycie te legendarki. Myślę, że jesteście w stanie zrobić top cztery nawet bez Zeda na trójce. Z tym, że minusem tego buildu jest to, że aktualnie bardzo dużo osób w niego idzie i w każdym lobby jest jakaś jedna, dwie albo i więcej osób, które chcą iść w Zeda, więc musicie na to uważać, bo właśnie im więcej osób idzie w jakąś kompozycję, tym trudniej jest dostać te konieczne postaci. Drugim bardzo dobrym buildem jest build pod Warlordów, czyli pod watażków. Myślę, że jest naprawdę świetny, bardzo go lubię grać. I też nawet jeśli nie idziecie ostatecznie w ten build, to myślę, że trzech watażków jest bardzo dobrą synergią w early game'ie i możecie właśnie trzech czy nawet sześciu zbudować w sytuacji, w której tak zamierzacie ostatecznie iść w coś innego i po prostu później spivotować.
Gracie w tym buildzie Garena, Jarvana, Vi, Azira, Katarinę. I Jarvan też jest po buffach bardzo mocną jednostką, tak samo Vi jest mocną jednostką, Garen też jest jedną z najmocniejszych jednostek za jeden złota. No i oczywiście nasz główny carry Katarina. Dwa kluczowe itemy, które musicie zrobić na Katarinie, to Gunblade i Q S S. Gunblade działa na niej świetnie, bo się bardzo dużo leczy w czasie kastowania swojej umiejętności. No i Q S S też jest konieczny, ponieważ jakiekolwiek cyceki przerywają Katarinie Ultimate'a, a dzięki Q S S-owi może go po prostu wykastować i zrobić bardzo duże zamieszanie w przeciwnej drużynie. Katarinę chcecie wbić na trzeci poziom najlepiej, czyli też slow rollujecie po nią na poziomie ósmym, ponieważ wtedy jest największa szansa na dostanie jednostki za trzy złota. Ale jeśli nie wbijecie Katariny na trójkę, to nic się strasznego nie dzieje. Ja na przykład jeśli nie dostaję Katariny na trójkę, to po prostu raszuję level i później wymieniam Katarinę na Kaina, przerzucam z niej Gunblade'a i inne itemy na Kaina, a po prostu zamiast Katariny gram jakiegoś innego y, Warlorda i wtedy mój Kain kieruje grę w late game'ie, jeśli nie trafię tej Katariny na trójkę.
Dużo osób do tego buildu gra Sejuani, Jinx i Pyke'a, ale moim zdaniem to nie jest aż takie konieczne. Możecie też grać właśnie tych sześciu Warlordów z Keeperami. Albo możecie grać jakiekolwiek inne mocne jednostki, które w późniejszym etapie gry na ósmym, dziewiątym poziomie wymienicie na legendarki.
Kolejny build, który w dalszym ciągu się bardzo dobrze trzyma, to build pod Riven, w którym gracie Riven z Duskami i właśnie też jest kilka wariacji tego buildu. Też e, nie musicie grać tej wersji z kultystami, która jest moim zdaniem najlepsza, gdzie się gra właśnie oprócz tych czterech Dusków Jhina, Aatroxa i Pyke'a. Możecie też grać wersję z Keeperami albo po prostu grać Dusków i dołożyć do nich w late game'ie legendarki. E, też jeśli dostaniecie wybrańca Duska albo macie aspekt Duska, to możecie grać sześciu Dusków. Jest to dosyć elastyczny build, jeśli chodzi o przedmioty. W early game'ie najlepiej na niej grać Sunfire Cape i Ionic Spark. Możecie też grać z Blue Buffem. A w late game'ie lepszy będzie na przykład Bramble Vest, możecie grać Titan's Resolve, Guardian Angel, Q S S, możecie grać Rabadona i Dragon's Claw. Naprawdę masa itemów defensywnych, przede wszystkim defensywnych pasuje na Riven. Drugim carry zazwyczaj jest Jhin. I Jhina standardowo jakieś itemy pod A D, tutaj ważny jest G A, Infinity Edge, Giant Slayer, Deathblade, no cokolwiek z B F M, ale też Hand of Justice całkiem dobrze działa na Jhinie.
Ale też jest to build, który składa się z bardzo wielu postaci na czwartym poziomie, a te postaci na czwartym poziomie ciężko dostać. I zmniejszyli szansę otrzymania tych postaci z za cztery złota na siódmym poziomie i teraz jeśli chcecie je dostać, to rolujecie po nie na ósmym levelu, więc musicie grać aż do ósmego poziomu w grze jakieś jednostki zamienne, żeby właśnie potem je wymienić za te jednostki za cztery złota, co czasami może być dosyć trudne, żebyście potrafili stworzyć tak silny board zamienny, żeby nie przegrywać przez ten cały stage czwarty. No i niestety w mecie w dalszym ciągu jest build pod Warwicka, jest on całkiem dobry. Żeby go grać, to chcecie mieć wybrańca Divine'a, ale nie musicie mieć, wtedy po prostu musicie zagrać wszystkich Divine'ów, żeby mieć sześciu. I na Warwicku gracie Deathblade, Huragan, Runana i Q S S-a. Są to zdecydowanie najważniejsze itemy, te trzy. A szczególnie Deathblade i Huragan Runana po prostu Warwick potrzebuje obu itemów, żeby wam wykierować grę. Możecie oprócz właśnie Divine'ów grać też Morganę, Shena, Yone i Lux do tego buildu. Nowym buildem, który jest ostatnio grywany w miarę często, są Keeperzy. I Keeperzy też są mega mocni w early game'ie, więc jeśli na początku gry jesteście w stanie zagrać czterech Keeperów, to jest to naprawdę świetna opcja. A później możecie spivotować właśnie w jakiś inny build, albo jeśli chcecie grać tych Keeperów do końca gry, to możecie grać, szczególnie jeśli macie wybrańca Keepera i jesteście w stanie mieć sześciu Keeperów później razem z Azirem. To jest naprawdę mocna sprawa i też możecie do Keeperów grać cokolwiek, legendarki jakiekolwiek, albo możecie też dołożyć Dusków i właśnie grać pod carry Riven. Dobrym buildem też jest build pod kultystów, być może po tym lekkim nerfie nie jest już aż tak mocny jak wcześniej, ale w dalszym ciągu jest naprawdę mocny i moim zdaniem ciekawie się to gra. Żeby to grać, to musicie mieć wybrańca kultystę i po prostu gracie wszystkich kultystów, którzy są w grze. E, musicie też mieć dobrą ekonomię, żeby być w stanie wbić ósmy poziom i wtedy się pojawia właśnie Galio na trzecim poziomie, który jest naprawdę mocny i kieruje grę. I w przypadku kultystów możecie grać jako carry Evelynn. Na Evelynn najlepsze itemy to Gunblade, Blue Buff i Guardian Angel. Generalnie najważniejszy jest Gunblade. Te dwa pozostałe to możecie grać już inne, w zależności od tego, co dostaniecie w grze. I też waszym carry może być Jhin, na którego standardowo itemy pod A D. Jeśli nie jesteście w stanie trafić dziewięciu kultystów, to możecie też zawsze zagrać sześciu kultystów, a do tego dołożyć jakieś inne jednostki, na przykład legendarki, czy uzupełnić jakieś synergie, nie wiem, Riven i Dusków. Myślę, że właśnie ten patch stwarza takie, taką możliwość bardzo elastycznej gry. I gry po prostu, w której gracie pod to, co dostajecie w sklepie.
I w dalszym ciągu w mecie są trzy buildy pod slow roll, yy, które chcę jakoś szybko omówić. Jest to build pod Yasuo, Nami i Dianę. No i jeśli chodzi o to, jak grać te buildy, to po prostu slow rollujecie, czyli nie idziecie w ogóle w level, czekacie, aż Wam się uzbiera pięćdziesiąt złota z ekonomii i później co rundę rolujecie to złoto aż do pięćdziesięciu, żeby zyskać te jednostki, które musicie wbić na trzeci poziom.
Jeśli chcecie pójść w Yasuo, to musicie dostać Yasuo wybrańca duelistę i oprócz niego gracie pięciu duelistów, Lee Sina, Jaxa, Kalistę i Xin Zhao. Oraz musicie znaleźć Yone, po to, ponieważ Yone razem z Yasuo mają bardzo dobrą synergię. I możecie dołożyć dwóch mistików, na przykład Jannę i Shena, szczególnie dobry jest Shen, ponieważ daje Wam adepta z Yone i w late game możecie wymienić Jannę na Zileana. Jeśli chodzi o Nami, to gracie ją z Janną, Irelią, Shenem, Yone i Lux. Jeśli dostaniecie Nami wybrańca maga, to wtedy gracie Morganę oraz Lulu albo Annie, a jeśli dostaniecie Nami wybrańca Enlightened, to wtedy Morgany nie musicie grać i gracie Annie i Lulu. No i w late game'ie Annie albo Lulu możecie sobie wymienić na Lilię. Jeśli chodzi o Moonlightów, to jeśli dostaniecie Dianę albo Lissandrę wybrańca Moonlighta, to wtedy chcecie wbić oboj, obie na trzeci poziom, żeby wasza Diana wskoczyła na czwarty poziom. No i możecie, tutaj są dwie wariacje tego buildu, albo gracie Dianę z czterema asasynami, czyli Spike'iem, Akali i Talonem i możecie to uzupełnić tak naprawdę o cokolwiek. A druga wariacja tego buildu polega na tym, że gracie Pyke'a, żeby mieć tych asasynów, a oprócz tego Lux, Irelię, Yone, Shena i Jannę.
W mecie dalej są e, sharpshooterzy, chociaż może już nie aż tak mocni, ale plusem tego buildu jest to, że jest naprawdę bardzo, bardzo elastyczny, jeśli chodzi o itemy. I tak naprawdę jakikolwiek, jakichkolwiek w grze itemów nie dostaniecie, to one i tak zadziałają w tym buildzie, bo tak naprawdę żadna z tych postaci nie musi mieć jakiegoś konkretnego itemu, żeby swoje robić. Na przykład Jinx, na Jinx najlepszy jest Shojin i Guinsoo, ale wcale nie musicie mieć ani Shojina, ani Guinsoo na Jinx. Możecie grać jakiekolwiek itemy na nią pasują i pod A D, i pod A P. Tak samo Teemo, możecie grać supportujące itemy na Teemo, na Jhina pod A D. Do tego buildu polecałabym Wam zagrać na przykład Fortune, żeby sobie zarobić trochę pieniędzy, czyli Sejuani. Możecie też zagrać w late game Aatroxa, żeby mieć mocniejszy frontline i dwóch Vanguardów. Możecie też grać Shena i Yuumi, co Wam da Mystików i Spiritów. Myślę, że też jest to ciekawy build, jeśli akurat Wam podchodzą postaci pod niego.
W dalszym ciągu całkiem ok buildem jest build pod Ashe, który się składa Ashe, Kindred, Irelia, Yone, Shen, Yuumi, Lux i Morgana.
Jest w dalszym ciągu mocny, tylko ta trudność tego buildu polega na tym, że musicie dostać tą Ashe. Też bardzo ważną jednostką jest Yone w tej kompozycji. W ogóle Yone jest broken w tym patchu. Możecie go dokładać do wszystkiego. Jest aktualnie zdecydowanie najlepszą legendarką w grze. Więc jeśli tylko możecie grać Yone, to grajcie Yone.
Ale tak jak już mówiłam o Ashe, trudność polega na tym, że Ashe możecie dostać najpewniej dopiero na ósmym poziomie i jakoś musicie do tego momentu dotrwać. E, podobnie ma się build do, z Elderwoodami, też jest w miarę ok, ale też trudność polega na tym, że musicie dostać Ashe. No i na Ashe, tak samo jak wcześniej dobre itemy, to jest Guardian Angel, szczególnie w tej mecie na Zeda, gdzie większość ludzi w lobby idzie w Zeda, to G A na waszych carry, czy to mowa o Ashe, czy o Jhinie w innych kompozycjach, jest naprawdę dobre, żeby się ochronić. Ale jeśli już mówimy o Ashe, to w dalszym ciągu Infinity Edge, Last Whisper, Deathblade, Hoi, e, Guinsoo Rage Blade. To są naprawdę bardzo dobre itemy. Na Kindred najlepiej Blue Buff, Infinity Edge i Jeweled Gauntlet, ale też na Kindred działa dobrze i, i itemy pod A D, i itemy pod A P. Możecie też grać Kindred jako postać, która będzie trzymać wasze itemki dla Ashe, a w lejcie ją podmienicie na Ashe, tylko musicie jeszcze mieć tą drugą Kindred, żeby grać Ashe razem z Kindred. Vanguard Mystic Ahri to nie jest jakiś mocny build, ale jest grywalny, szczególnie jeśli macie pod to postaci, które powiedzmy po prostu Wam dochodzą w grze, tak, i macie itemy, które pod to pasują, to możecie w to iść. E, wtedy myślę, że macie szansę na top cztery, ale raczej nie jest to build mocny, który chcecie forsować co grę. E, jest to build, który składa się z czterech Vanguardów i czterech Mystików oraz Ahri, gdzie Ahri jest waszym głównym carry. I na Ahri najlepsze itemy to Jeweled Gauntlet i Infinity Edge, no i ze względu na to, że mamy Zeda w mecie i właśnie zawsze chcecie mieć jakiś defensywny item, to i tak na trzeci bym budowała jak do tej pory Guardian Angel, pomimo tego, że ten Ultimate Ahri zmienili. W tym patchu też są bardzo mocne legendarki i w najbliższym czasie zamierzam właśnie wrzucić filmik związany z graniem pod legendarki i jak je grać. Więc jeśli chcecie dostać powiadomienie, to możecie zostawić subskrypcję, za to, za co też będę ogromnie wdzięczna. A oprócz tego mam Wam do powiedzenia, że razem z kolegą udało nam się założyć Discorda, głównie to koledze się udało <laughs> założyć Discorda dla tego kanału, do którego możecie się dodać. Też jeśli chcielibyście mieć jakąś ściągawkę z tymi buildami, o których mówię na filmiku, to będzie taka ściągawka na Discordzie. Jeśli będą gry z widzami, też będzie to łatwiej organizować przez Discorda. I chciałam Wam przypomnieć, że w tą niedzielę będzie stream na YouTubie o godzinie osiemnastej, aczkolwiek zastanawiam się też nad przejściem na Twitcha, ponieważ bardzo dużo osób z Was mówiło, że wolicie Twitcha niż YouTube'a, więc zachęcam też Was, żebyście, jeśli macie konto na Twitchu, to możecie mnie zafollowować na Twitchu, link będzie w opisie, tak samo jak link do Discorda będzie w opisie filmiku. To dziękuję za uwagę i do usłyszenia wkrótce.